Mała firma TR Polska Spółka z o.o. od 2008 roku jest stabilnym partnerem dla branży przemysłowej. Specjalizuje się w sprzedaży elementów napędu i transportu wewnętrznego, takich jak m.in. taśmy transportujące, pasy zębate i klinowe, łożyska oraz łańcuchy napędowe. Świadczy też usługi związane z zewnętrznym utrzymaniem ruchu w zakresie mechaniki maszyn i urządzeń. Swoją sprzedaż prowadzi nie tylko na terenie całego kraju, obsługując m.in. największe polskie i światowe koncerny. Jest również obecna na rynkach w Europie, Azji i Ameryce Środkowej. Klientami TR Polska są najwięksi producenci w różnych branżach, reprezentujący przede wszystkim gałęzie przemysłów motoryzacyjnego, drzewnego, spożywczego, AGD, higienicznego, wydobywczego oraz paliwowego. TR Polska to nie tylko sprzedaż, ale również wyspecjalizowany dział serwisowo-diagnostyczny, który zapewnia opiekę 24 godziny na dobę. Założyciel firmy Tomasz Rybczyński jest związany z branżą techniczną od blisko 20 lat. Gwarantuje to fachową obsługę oraz doradztwo techniczne na najwyższym poziomie. TR Polska Spółka z o.o. Wałbrzych, ulica Ogrodowa 15D.